Cześć, jestem Piotrek i razem z ekipą Move Center naprawiam ludzi. Dzisiaj przybliżę Wam przypadek pani Marianny, który mieliście okazję obejrzeć tydzień wcześniej. W tym przypadku dużą rolę odegrała terapia manualna. Taką terapię jesteście w stanie wykonać sobie sami w domu za pomocą rollera. Pamiętajcie, że to, co Wam dzisiaj pokażę, to nie jest lek na wszystko. Tam było zadbanie o żywienie, o nawodnienie. System pracy organizmu sprowadza się do tego, że trzeba pracować na każdym podłożu, a nie tylko na jednym ćwiczeniu. Bardzo ważne podczas tego ćwiczenia jest to, żeby roller miał kontakt ze skórą, więc na ile to możliwe, musicie podciągnąć sobie spodenki. Ustawcie roller pod kątem względem nogi. Układacie się właśnie w podporze na przedramionach, żeby to było dość wygodne. Noga jedna jest z boku, bardzo swobodnie ułożona. Napinacie mięśnie brzucha, napinacie mięśnie pośladków, ale tak, żeby nie usztywniać nogi, którą rolujecie. Teraz przesuwacie całe ciało do przodu i do tyłu, szukając punktu, który Was boli. Jeżeli taki punkt znajdziecie, zatrzymujecie w tym miejscu, trzymając cały czas napięty brzuch, cały czas napięty pośladek, uginacie 15-20 razy nogę. Ćwiczenie to nie będzie działało, jeżeli nie będziecie w stanie trzymać mięśni brzucha i jeżeli podczas uginania nogi nie będziecie w stanie napiąć pośladka. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć troszeczkę więcej na temat naprawiania ludzi, no to oczywiście zapraszam na nasze szkolenia, do obserwacji naszego kanału, a także na Facebooka, Instagrama, Move Center Naprawiamy Ludzi. Widzimy się w kolejnym odcinku.